Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Branko i witam was w kolejnym odcinku serii Zostać Gwiazdą. Bardzo się cieszę, że poprzedni odcinek został tak ciepło przyjęty, szczególnie przez osoby na scenie. Pamiętajcie, że im większe dymy robimy pod tego typu materiałami, czy to na kanale sportowym, czy to na moim kanale, tym głośniej jest o nas na scenie takiej ogólnopolskiej. Na przykład na grupach wirtualnych klubów ostatnio był przyrost pewnej ilości osób, które wcześniej w ogóle nie były zaznajomione z wirtualnymi klubami. Także postarajmy się robić dymy. Ja dziękuję za każdą łapkę, za każdy komentarz i lecimy do dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku skupimy się na kolejnych powodach dla początkujących, dlaczego mają wejść na scenę wirtualnych klubów. Dzisiaj te powody będą dotyczyć ściśle e-sportu. No ale wydaje mi się, że przed tym odcinkiem wypadałoby się przebrać. Esportowy strój założony, no to lecimy do pierwszego powodu. A więc argument numer 1. Wirtualne kluby to esport drużynowy, a jak dobrze wiemy, człowiek to jest istota, która lubi przynależeć do pewnych grup. I tak też jest z wirtualnymi klubami. Bycie członkiem zespołu w wirtualnych klubach oznacza bycie członkiem grupy, która nierzadko ma 20, 25, 30 osób. I oczywiście lubimy się z tą grupą identyfikować, reprezentować, czego przykładem jest właśnie ta oto koszulka mojego klubu e-sportowego. Idąc dalej, będąc członkiem zespołu wirtualnych klubów, możemy być jednocześnie reprezentantami jakiegoś znanego klubu piłkarskiego albo po prostu jakiegoś mniejszego klubu lokalnego. I dla przykładu tutaj mamy grafikę z kolejki ligowej Ligi European Premier, czyli nowej ligi, która powstała w FIFA 22 specjalnie dla zespołów e-sportowych, które są reprezentantami klubów piłkarskich. I na przykład w Europie mamy sekcje sportowe m.in. Viktorii Pilzno, Slovana Bratysława, SC Braga, Bayer Leverkusen. Natomiast w Polsce sekcje sportowe w wirtualnych klubach posiadają kluby zarówno z ekstraklasy, jak i z niższych lig. Na przykład Wisła Płock, Arka Gdynia, Cracovia, od niedawna Jagiellonia Białystok. Mamy również takie zespoły jak Kamar Radunia Stężyca, czyli reprezentanci klubu piłkarskiego z drugiej ligi polskiej, a nawet Mineralni Esports, którzy reprezentują MKS Szczawno-Zdrój. Jedno jest pewne, coraz więcej będzie takich zespołów na scenie zarówno europejskiej, jak i polskiej. Wystarczy prześledzić, jak to wyglądało przez ostatnie kilka lat. Wyobrażenie sobie, że jakiś klub założy sekcję sportową w wirtualnych klubach, było czymś niepojętym. I pomimo, że nie wszystkie projekty oczywiście się udają, to jednak tendencja jest zdecydowanie wzrostowa, a fakt, że coraz więcej klubów ma świadomość potencjału e-sportu w tym trybie, sprawi, że w nadchodzących latach możemy się spodziewać gwałtownego wzrostu liczby klubów piłkarskich, które właśnie w ten tryb zainwestują.
Przechodząc do kolejnego powodu, warto by było coś sprostować. Ilość, mnogość różnorodnych rozgrywek na scenie wirtualnych klubów w Polsce i Europie jest tak duża, że każdy zespół, czy to początkujący, czy to już o uznanej marce na scenie, może znaleźć coś dla siebie. Dla przykładu są rozgrywki, w których jest wymagana pełna jedenastka do wystawienia w meczu ligowym, ale są także rozgrywki, gdzie wymagana jest liczba 7-8 zawodników. Czyli na przykład klub, który ma mniejszą kadrę, właśnie do tej ligi może się zapisać. W Polsce na przykład są także rozgrywki bardzo popularne w formacie 5 na 5 i bardzo dużo zespołów występuje w tych rozgrywkach, z tego względu, że po prostu wiele osób, które nie chcą się mocniej angażować w ten esport, ale chcą na przykład porywalizować razem ze swoimi znajomymi w wąskim gronie pięcioosobowym. Kolejny argument to jest fakt, że wirtualne kluby stanowią idealną alternatywę dla niespełnionej, tak to można powiedzieć, kariery piłkarskiej. No bo wiadomo, nie każdy z nas ma predyspozycję do tego, żeby zostać wielkim piłkarzem na boisku. Natomiast wirtualne kluby sprawiają, że możemy znaleźć taki zamiennik, możemy się spełnić w trybie zbliżonym do właśnie takiej typowej kariery piłkarskiej. No bo co, tworzymy własną wirtualną gwiazdę, wchodzimy na scenę. Wiadomo, na początku zaczynamy prawdopodobnie w jakimś słabszym klubie, być może w klubie o mniejszej renomie, o mniejszej liczebności. Wybieramy sobie pozycję, to też jest równie ważne, że możemy wybrać pozycję, która nam najbardziej odpowiada, czyli na przykład zawodnicy, którzy mają szeroki przegląd pola, idealnie znajdą się w pomocy, natomiast typowi dryblerzy gdzieś poszukają swojego miejsca na skrzydle. Zaczynając od początku, pniemy się stopniowo i wówczas możemy na przykład mieć okazję do tego, żeby zdobyć na przykład później status kapitana w jakimś zespole, albo na przykład dzięki dobrym występom w słabszych rozgrywkach zasłużyć sobie na transfer do jeszcze lepszego klubu. Czas na kolejny dobry argument, z czym myślę niewiele osób ma świadomość. Esport to jest idealna szansa także dla osób niepełnosprawnych. Ja osobiście znam parę osób na scenie, które faktycznie są osobami niepełnosprawnymi w różnym stopniu i z powodzeniem występują w rozgrywkach w wirtualnych klubach. Na przykład w moim klubie jest zawodnik, który jest niepełnosprawny, ale jednocześnie jest członkiem zarządu. I co więcej, jest jednym z najlepszych zawodników w zespole, jest bardzo doceniany, wielokrotnie nam pomógł w osiąganiu sukcesów. A co ciekawe, jako zawodnik także ociera się o kadrę narodową, o czym wspomnę za chwilę. Czas na kolejny argument, możliwość reprezentowania własnego kraju. No chyba każdy z nas chciałby chociaż raz w życiu być reprezentantem w jakimś sporcie czy e-sporcie własnej drużyny narodowej z własnego kraju oczywiście. I taką możliwość dają wirtualne kluby. Polska ma własną reprezentację, podobnie jak inne kraje na scenie wirtualnych klubów, którą prowadzi selekcjoner wybierany na początku każdego sezonu, czyli na początku każdej FIFA. Oczywiście są zgrupowania, czyli wspólne treningi zawodników z różnych klubów. Następnie jest wybierana kadra, a sama reprezentacja występuje w różnorakich rozgrywkach.
mierząc się z reprezentantami innych krajów, z reprezentacjami innych krajów. Na przykład w marcu ubiegłego roku polska reprezentacja osiągnęła niebywały sukces, ponieważ zdobyła Mistrzostwo Europy po pasjonującym finale z Francją. Ale jak możecie zauważyć, tutaj właśnie śledzimy drabinki turniejowe tych rozgrywek. Mamy tutaj reprezentacje dosłownie z całego świata, bo tak jak wspomniałem, były Indie, jest na przykład Singapur, Irak, Grecja, Egipt. To pokazuje, jak międzynarodowe są wirtualne kluby. I pora na powód, który powinienem wspomnieć już wcześniej, ale dopiero teraz widocznie muszę to doprecyzować. Rozgrywki w wirtualnych klubach odbywają się na wielu platformach. To prawda, najmocniej rozwiniętą sceną jest prawdopodobnie scena na PlayStation, zarówno w Polsce, jak i w Europie, ale to nie oznacza, że na przykład na Xboxie nie ma żadnych rozgrywek, czy na PC-cie. Także z powodzeniem, jeżeli gracie na innych platformach, możecie poszukać grup i kontaktów na własnej platformie i tam znaleźć jakiś klub i dołączyć do rozgrywek. Czas na kolejną ciekawą kwestię związaną z wirtualnymi klubami, czyli długofalowość i długoterminowość tego trybu. To nie jest coś takiego, że nie wiem, założymy sobie, że po miesiącu już będziemy grać w najlepszym klubie w Polsce, a po 3 miesiącach będziemy królem strzelców pierwszej ligi i zdobędziemy mistrzostwo. Tak to nie działa. Oczywiście zdarzają się pewne talenty na scenie, ale to i tak droga przejścia od takiego zwykłego gracza do osiągnięcia jakiegoś sukcesu, podobnie jak droga przejścia od nowo powstałego klubu do klubu o uznanej renomie, uznanej marce na scenie jest bardzo długa. Na scenie istnieją kluby wieloletnie, na przykład 5-letnie, 7-letnie, które przez lata wypracowywały sobie markę na scenie. To pokazuje, że ten tryb ma taki charakter właśnie długofalowy. To nie jest coś takiego, że nagle z niczego stworzymy coś wielkiego. I tutaj też jest pewna zaleta, ponieważ kiedy kupujemy nową FIFA dla futa, wówczas, no wiadomo, nasze karty przepadają, czyli to, co robiliśmy w poprzedniej FIFA, jakby się nie liczy. Musimy się uczyć od nowa nowej FIFA, musimy kompletować nowy skład, nowe karty, wszystko idzie od nowa. Natomiast grając w wirtualnych klubach, oczywiście od nowa na przykład kreujemy swoją nową wirtualną gwiazdę w nowej FIFA, od nowa zdobywamy punkty, ale jednocześnie mamy już wyrobioną markę w samym klubie, wyrobioną pozycję i na przykład być może gramy w lepszej lidze, bo dla przykładu w poprzedniej FIFA, czyli FIFA 21, nasz klub grał w drugiej lidze polskiej i wówczas wyznaczyliśmy sobie cel awansu do najlepszej ligi, do Superligi. Aby to osiągnąć, musieliśmy w FIFA 21 zająć odpowiednio wysokie miejsce. Dzięki temu, że to osiągnęliśmy, teraz w FIFA 22 mamy prawo występować w najlepszej lidze w Polsce. Kolejna istotna kwestia, która wymaga podkreślenia, to jest to, że tryb wirtualne kluby to absolutnie nie jest tryb typu pay to win, to jest tryb play to win.
Nie ma tutaj mikropłatności, tu nie jest coś takiego jak w fucie, że kupimy sobie masę FIFA Pointsów, będziemy do skutku otwierać paczki, aż w końcu trafimy 10 ikon i wtedy z takim składem, no wiadomo, podniesiemy sobie w pewien sposób nasze wyniki w FUT Champions czy w Rivalsach. Tryb wirtualne kluby w formacie e-sportowym jest dostępny dla graczy w każdym wieku. Oczywiście są kluby, które na przykład wymagają pełnoletności dla członków swojego zespołu, czyli przyjmują graczy tylko powyżej 18 roku życia. Ale są też kluby, które tego nie respektują, w sensie dopuszczają zawodników młodszych. Tak na scenie są na przykład osoby nastoletnie, jest dużo osób w wieku 20-letnim, ale są nawet osoby o nieco bardziej zaawansowanym wieku, czy nawet osoby powyżej 30 roku życia, powyżej 40, a nawet przypadki w okolicach 50 się zdarzają. To pokazuje, jak multiwiekowy i otwarty na osoby w różnym wieku jest ten tryb. I przechodzimy powoli do końcówki tego odcinka. Zostały nam dwa argumenty. Argument przedostatni to jest możliwość przeżywania niezapomnianych eventów i imprez związanych właśnie z wirtualnymi klubami. W Polsce w 2019 roku miało miejsce największe tego typu wydarzenie, czyli oficjalna gala PLWK, oficjalnej organizacji zajmującej się sceną wirtualnych klubów w Polsce. Natomiast także w Portugalii miało miejsce bardzo interesujące wydarzenie. Tu macie oczywiście gdzieś w tle rzucone zdjęcia. No, przyznacie szczerze, że widok graczy grających 11 na 11 na takim zaimprowizowanym boisku naprawdę robi wrażenie. Takich wydarzeń będzie coraz więcej. Oczywiście te wydarzenia zostały nieco przyhamowane przez rozwijającą się pandemię, no ale trzeba liczyć po prostu, że takich eventów będzie coraz więcej. I tutaj przechodzimy do ostatniego punktu dzisiejszego programu, czyli niewykorzystany nadal i wciąż potencjał sceny wirtualnych klubów. Moim zdaniem ten tryb jest bardzo niedowartościowany. O ile EA od pewnego czasu faktycznie inwestuje w esport 1 na 1 w Ultimate Team, o tyle EA kompletnie jakby zapomina o czymś takim jak esport drużynowy. To jest niestety troszeczkę przykre, ale z drugiej strony widać tu pewną szansę. Warto zwrócić uwagę, że jeżeli prześledzimy najpopularniejsze gry e-sportowe na świecie, to nie wiem, zdecydowaną większość z nich stanowią sporty drużynowe, nie tryb 1 na 1. Oczywiście są gry, gdzie faktycznie ten esport 1 na 1 jest popularny, ale z drugiej strony, jeżeli patrzymy na takie sporty rzeczywiste, to trzeba przyznać, że jednak sporty drużynowe są dużo popularniejsze niż sporty indywidualne, z całym szacunkiem oczywiście do takich sportowców. To wskazuje taką tendencję, że jeżeli znajdą się osoby, które udzielą wsparcia temu trybowi i ogólnie e-sportowi drużynowemu czy to w FIFA, czy to być może w konkurencyjnych grach piłkarskich, bo o takich się słyszy, że mogą powstać, wówczas będzie okazja do intensywnego rozwoju w krótkim czasie. Dlatego moim zdaniem naprawdę warto się tym trybem zainteresować. No i to już koniec materiału na dzisiaj, czas przejść do podsumowania. Oczywiście tych powodów e-sportowych znalazłbym dużo więcej, cały czas mi one przychodziły do głowy, kiedy kręciłem ten materiał. Poza tym praktycznie każdy z tych powodów, który pokazałem dzisiaj, wymagałby rozwinięcia i mam nadzieję, że wiele z nich rozwinę na poszczególnych odcinkach. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do udziału w scenie wirtualnych klubów w Polsce, no i zapraszam do oglądania kolejnych materiałów, także zapraszam na moje streamy, na mój fanpage, na mój Discord, wszędzie tam, gdzie możecie mnie znaleźć i widzimy się na kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!